Bierzemy sobie na paluszek i smarujemy tutaj.
Mama daj.
No, bierz na paluszek. No. Dobra. I teraz rwiemy chlebek, bo pięknie posmarowaliście.
Bla bla.
Dobra. Nagrywasz? Tak, każda miseczka musi mieć chlebek. Malutki, tak?
No. Lubię.
Robisz. Filipek też. Skórkę też, bo skórka jest najfajniejsza.
Kulka.
Będzie chrupała.
Kulka bla bla.
Dobra. <laughs> Bla, bla. Skórka dobra, tak?
No.
Próbowałaś? Próbowałaś, że dobra, dobra. To tutaj jeszcze troszeczkę brakuje, zobacz Jagienko.
Tak.
Tu troszkę brakuje jeszcze. By całe dno.
Iha.
Pycha.
Iha.
No. Jeszcze tu troszeczkę dorzucimy.
Wiem to.
Jeszcze. <laughs> Dobrze.
Wiem to. Nie.
Jak test chleba dobry? Dobry chleb?
No.
Dobry chleb, dobrze. No dobra, to przechodzimy dalej. A tu jeszcze poproszę rzucić troszeczkę, bo tutaj... To... Jagienka, wrzucasz jeszcze, czy będziesz jadła?
Dobra, chleb sami zjecie już.
Dobra.
Jeszcze go nie zjedliśmy.
Teraz Filip wbije dwa jajeczka malutkie. Wystarczy jedno duże do tego przepisu, ale mogą być dwa malutkie od naszych kurek, no bo nie mamy innych. No, teraz otwórz. Tak. Daj, podaj Filipkowi Jagienko jeszcze jedno jajeczko. Daj, ja to wezmę. I jak ktoś musi troszeczkę wytrzeć, to macie serweteczki. Dobrze. Teraz musimy dodać szczyptę pieprzu.
Mama.
Daj.
Mama.
Masz ściereczkę tam, kochanie. Ja już dodam tą szczyptę pieprzu. Może trochę większą.
Pijesz?
Tak, ale odrobinkę. Ja wiem, że wy nie lubisz, jak jest ostre. I teraz troszeczkę soli. Dwa razy przekręć. Już mało tej soli jest. W drugą stronę, bo teraz odkręcasz. Tym czarnym kręcisz, Finio. Już zapomniałeś.
Już.
Jeszcze troszkę.
Dobra. I teraz ubijamy, żeby się pomieszało. A, przepraszam, jeszcze łyżkę śmietanki. To kto doda śmietankę?
Bijamy.
Nie.
Jagienka będzie ubijać? To Finio dodaj łyżkę śmietanki jeszcze. Może dwoma rączkami, Jagienko? Albo jedną będziesz tu trzymała.
Taka?
Mhm. Śmietanka. I Jagienka ubija, tak? Żeby się wszystko połączyło ze sobą. Braciszek też może pomóc później. O, przepraszam. Jagience.
Może tylko mówisz.
Ekstra.
Ja jem chlebek.
No. A teraz ubijasz jajeczka? A, ubijaj, ubijaj, żeby się wszystko połączyło superowo.
Teraz trochę finio może, co?
A Jagienka jak mocno. A zobaczymy jak braciszek.
Silny.
Teraz Finio, tak?
No daj.
Tak szybko, Filipek? Tak krótko?
No tata pokaże teraz jak się.
Nie, ale Jagienka super to w sumie nawet zrobiła.
Mogę teraz ja trochę?
<laughs>
Ja.
Tata został. <laughs>
Nie ja.
Och!
Ojejku, Jagna, ale ty jesteś silna. <laughs> Dobra, teraz ciąg dalszy.
Bla, bla.
Pięknie. Teraz układamy szyneczkę, kukurydzę i pomidorki.
Po jednym?
Nie, no troszkę więcej.
Po dwa?
Może nawet jeszcze więcej. Jeszcze bardziej.
Dobrze. I can help.
Jagienka może pomidorki dodać.
Nie.
Kukurydzę. No jeszcze może tutaj pomidorka. I teraz sobie już później zjemy po prostu. Może nie wszystkim będzie smakować.
Już.
Tutaj jeszcze Jagienko, zobacz, kukurydza. Tu. A Filipek już może szyneczkę rozkładać.
Tu.
Czekaj, masz trawkę tutaj, jakąś sianko czy coś masz na paluszku.
A to.
No wiesz, nie chcę mieć siana w naszej muffince.
Mama, jemy.
Zjesz to?
No.
Jeszcze tu troszkę z tej strony damy. Dobra kukurydza jest.
No.
Filipku, jeszcze troszkę szyneczki.
No. Trochę podokładaj.
Nie.
Ja jeszcze wam pomogę, bo konsumujecie. Teraz będziemy zalewać jajem. Wszędzie już? Masz, Filipku, możesz dojeść sobie. Ja zaleję jajem, a wy będziecie jeszcze sypać serkiem, dobra?
Jem to.
Bo chcę, żeby wystarczyło na wszystkie. Nie wiem, czy te nasze dwa jajeczka nie były za malutkie.
Chyba. Tak, za małe. Jeszcze by się trochę przydało.
To te będą serowe. Proszę bardzo. Dwie tylko zostały bez jajeczka. To teraz serkiem sypiemy. Sypiemy, sypiemy. Jeszcze możemy iść do ogródka i zebrać jakąś na przykład bazylię. Przystroimy je, jak się upieką. To by było fajnie.
A to tam.
Dobra.
Bła, bła.
Jak na co ty tam pijesz?
Idziemy.